System dropshotowy można prowadzić na wiele sposobów. Generalnie służy on do tego, żeby przynętę trzymać jak najbliżej dna i stosować długą prezentację przez bujanie samą szczytówką. Można tak łowić, że właśnie trzymamy przynętę, przynęta zjeżdża do dna i tylko bujamy, bujamy, bujamy. Czekamy, aż się coś wydarzy, jak nie, lekko przestawiamy i znowu zaczynamy. I to jest jakby taki standardowy sposób prowadzenia, który stosują wszyscy, czyli przetrzymywanie przynęty długo w jednym miejscu, bujanie samą gumą, przeciągnięcie ciężarka po dnie, czyli kusimy jakby w ten sposób ryby, które są cały czas blisko dna. Nie chcą się odkleić. No i to jest taki późnojesienny styl łowienia. Natomiast czasami można to prowadzić jak normalną gumę, podbijać tym, łowić z opadu. Różni się tylko tym, że ciężarek uderza o dno, wzbudza muł, a guma ładnie nad tym faluje. Ja szczerze mówiąc bardzo lubię tego typu łowienie, bardziej agresywne na dropshota i ono bardzo często jest skuteczniejsze od takiego standardowego łowienia. Natomiast teraz, jak jest późna jesień, jest zimno, ryby są niemrawe, trzeba je długo zachęcać. Ten sposób taki dropshotowy, stacjonarny łowienia z lekkim przesuwaniem jest jednak skuteczny, więc trzeba uzbroić się w cierpliwość i wolno łowić. O. I kolejny. No niestety też ten sam rozmiar. Czasami trzeba się zadowolić mniejszymi rybami. Nie zawsze łowi się potwory i giganty. Ale ten się nawet fajnie stawia. Chodź tutaj. Samych kamyczków. I wyciągam. O.